Hej, z tej strony Ewelina, witam Was w kolejnym odcinku z Clasha i dzisiaj będę wbijać 6000 na odcinku, także zostawcie łapeczkę w górę, trzymajcie za mnie kciuki, bo ja normalnie czuję, że może mi się to nie udać, ale jeżeli Ty, kochany widzu, i Ty, kochana widzko, będziesz za mnie mocno, tak jak mówię, trzymać kciuki, to na pewno mi się to uda. Także lecimy z pierwszą walką, będę grać moim standardowym deckiem, czyli deckiem z lawą. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Brakuje mi 2-3 walki do 6000. Napiszcie mi, ile wy macie pucharków, czy już skończyliście pasa i w ogóle dziękuję wszystkim, którzy wspierają mnie z moim kodem. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Trafił nam się Ice Wizard w połączeniu z Mini Pekką i powiem wam, że... <gasps> I jeszcze Royal Giant! To jest najgorsze, co może być. To jest... Ej! Ej, ale już myślałam, że ta mini Pekka, ona obejdzie tego Gianta i jednak skupi się na mojej wieży. Ale jednak się udało ją powstrzymać. Powiem wam, że szok, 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 szok i niedowierzanie, że coś takiego w ogóle miało miejsce. O nie. O nie, bardzo ładnie się zachował, ale powiem wam, że on zbudował potężny push. Mini Pekka, Ice Wizard i jeszcze właśnie Royal Giant. Ja jestem z niego bardzo, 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 bardzo dumna, że tak świetnie gra właśnie Royal Giantem. A w ogóle przygotowałam sobie też dla was deck z Royal Giantem. Wzięłam sobie ten deck z takiego właśnie mojego panelu, gdzie mam moich znajomych, bo powiem wam, że nawet nie zorientowałam się, że mam kogoś takiego znajomych, który ma ponad 7000 pucharków i właśnie gra Royal Giantem. I powiem wam, że to nie jest jakiś Polak czy coś, tylko ja po prostu sobie zgarnęłam tą osobę, grając 2 na 2. I w ogóle nie miałam takiej, wiecie, świadomości, że ta osoba jest tak po prostu kozacko dobra. Więc generalnie bardzo, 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 bardzo się cieszę, że mam taką osobę w znajomych i właśnie od niej wzięłam deck, którym zagram na najbliższym odcinku. Także będzie ciekawie, bo nie jest to taki szybki deck z Royal Giantem, tak jak to grałam wcześniej, tylko właśnie, a zresztą nie będę wam mówić, sami zobaczycie, co będzie. No i co, mamy na razie po jeden. I powiem wam, że strasznie mnie denerwuje to, jak on gra tą mini pekką, bo on tak ją za je fajnie rzuca. Ja muszę właśnie poczekać z moim lightem, żeby pojawił się kolega Wizard. O właśnie, pojawił się i mogę już działać w tym kierunku.
Mogę już działać, mogę sobie wyrzucić rudą na spokojnie, mogę wyrzucić sobie... O, jeszcze ma Fireballa, świetnie, ale powiem Wam, że już ja bardzo fajnie zaczęłam działać. Zaryzykuję sobie z tymi barbariankami moimi i zobaczymy, co się wydarzy. Dodam do tego jeszcze Inferno, damy sobie jeszcze szybciutko zapa i to już jest good game, czyli pierwsza walka na odcinku wygrana i to na trójeczkę, z czego bardzo się cieszę, to jest też Wasza zasługa, bo trzymaliście za mnie kciuki. Także plus 27 pucharków i zobaczymy, ile mi teraz właśnie będzie brakować. Czy jednej walki, czy jednak dwóch, bo to jest zawsze taka loteria. Okej, niby brakuje mi jednej walki, czyli muszę zdobyć plus 30 pucharków, ale znając życie dostanę plus 29, plus 28, bo to tak, wiecie, zawsze jest, że nie możemy za pierwszym razem wbić 6k, jak nam brakuje jednej walki, tylko zawsze muszą to być dwie walki, a potem okazuje się, że jednak tą drugą przegrywamy. No i znowu musimy odrabiać. Pojawia się Night Witch i ja tutaj obstawiam, że będzie... O proszę! O proszę, z grubej rury tutaj kolega startuje. Ja jestem troszeczkę załamana, bo nie mam jak się pozbyć tych baców. Więc no nie fajnie. Okej, lecę z Inferno. Tutaj pojawił się Baby Dragon, pojawił się Mega Minion. I to już po prostu mi psuje szyki, ale plusik jest taki, że... O kurde! O kurde! Dobra, lecimy szybciutko. Damy sobie zapa, żeby ta wieża skupiła się na moim minerze, a mój Inferno przeżył. I zobaczcie sobie, co się wydarzyło. Bang! Mamy już po wieży! I powiem wam, że on na 100% gra golemem, tylko on ma taki jakiś taki pomieszany deck jest właśnie piecyk. I nie wiem, jak mam się w ogóle zachować, mając ten piecyk na uwadze. No nie mam zielonego pojęcia, bo jeszcze może mnie czymś zaskoczyć. Skoro gra golemem z piecykiem, to jeszcze może być tam zwykła wiedźma, może być jeszcze, nie wiem, trzecia wiedźma i będzie Mother Witch, Night Witch i zwykła wiedźma. No powiem wam, że na arenie teraz się dzieją różne, różne, różne cuda. Ja teraz będę musiała szybko przetasować sobie do zapa i jakoś się obronić. Czy mi się to uda? No zobaczymy. No jak na razie idzie mi fantastycznie. Fantastycznie, tylko te batsy. Powiem wam, nienawidzę batsów. Nienawidzę, jeżeli nie mam na dłoni zapa, albo właśnie tak w tym przypadku jeszcze strzałek, to jest po prostu tragedia. To jest tragedia, bo one strasznie szybko moje jednostki wykańczają, że tak powiem.
Strasznie szybko je wykańczają. Dobra, leci ponownie golem, więc ja będę ryzykować po drugą wieżę, chociaż powinnam stawiać na mega obronę, ale spokojnie, on jeszcze nie wie, że mam lighta. On jeszcze tego nie wie, więc będzie szalenie zaskoczony, jak mu za chwilę tutaj wyjedziemy z lightem. O, świetnie. O, on też zużył lighta, wykorzystał strzałki i zobaczcie sobie, co się tutaj wydarzyło. Za chwilę poleci właśnie mini pekka, ale damy radę się obronić. Damy radę się obronić, więc spokojnie. Musimy tutaj jeszcze szybko wyrzucić minera do obrony, żeby tej wieży mu nie oddać. Pojawiły się dwa mega miniony, zostało 8 sekund, 6 i jestem ciekawa, ile dostanę pucharków, bo to jest zawsze totalna loteria, ale ja obstawiam, że będzie 29, 28 i trzeba będzie jeszcze jedną walkę wykonać. No i dostaliśmy plus 29 pucharków, czyli brakuje mi jednego pucharka do 6000. Nie wiem, dlaczego zawsze tak jest, że zawsze musi brakować tej jednej walki. Zobaczcie, mam 5999, czyli najgorzej. Najgorzej, totalnie najgorzej. Zrobię sobie screena do miniatureczki, proszę bardzo, i lecimy z ostatnią walką na odcinku. Czy pojawi się tutaj 6K, czy jednak spadniemy? Zobaczymy. Na razie fajne ułożenie kart. Lawa na początku, dwa smoczki, ruda. <clears throat> Obstawiam tej pekkę, bo pojawił się Royal Gościk, więc może być właśnie, może być ta nieszczęsna. Będę bronić się Baby Dragonem, bo jednak rudą potrzebuję na Electro Wizarda w razie czego. Więc zobaczymy, jak mi pójdzie. O właśnie. Muszę wykorzystać teraz moje barbarianki. Jednak rudą sobie zostawiłam. Bardzo ładnie. Ta obrona mi przypadła. I teraz mogę postawić sobie rudą. Powinnam tutaj dać zapa, ale go kurczę nie mam. Teraz mogę go postawić, chociaż no troszeczkę bez sensu. No i przeżyję ten Magic Archer. No i zobaczcie sobie, ja akurat teraz nie mam eliksiru, więc jest niezły przypał. Ale w dwa razy Eli myślę, że nadrobię te straty. Myślę, że to uda mi się nadrobić, tylko muszę zagrać sobie na spokojnie, bo czasami właśnie bywa tak, że łatwe deki, które wydają nam się do ogrania, no jednak coś tam idzie nie po naszej myśli. On tutaj sobie wykorzystał elektro, więc ja będę zapierdzielać na drugą stronę. Tamtą wieżę sobie zostawię, odpuścimy ją, bo będzie mi ją łatwiej później dobić. I będę lecieć na drugą stronę. Skoro on już tak sobie po prostu wszystko wycyckał, że tak powiem, z tych wszystkich kart, chociaż pewnie on już zdążył przetasować do ponownego Electro Wizarda.
Ale widzę, że tutaj kolega... Aj, kurde, co ja zrobiłam z tym zapem? Co ja zrobiłam z tym zapem? No powiedzcie mi. Fajnie udało mi się zatrzymać tą pekkę. No ale teraz musimy zapierdzielać. Zapierdzielać po zwycięstwo, panowie i panie. Niski poziom baterii. Ja ci, kurde, dam niski poziom baterii za chwilę. I teraz musimy użyć mojej tajnej broni, jaką jest właśnie Lightning. Ach. Teraz będę się musiała tutaj bronić. Elitkami. Ajajaj, uderzyły. Ale to nic. Tam zostało 704 HP, więc myślę, że się nam po prostu wszystko uda. Lecę z minerem. Pojawiła się Pekka. Ale myślę, że sobie poradzimy ze wszystkim. Myślę, że sobie poradzimy. Tutaj szybko użyjemy sobie lighta. I dajemy zapa i to już jest totalny, totalny koniec. Także good game. Udało mi się wbić na odcinku 6K, z czego jestem szalenie zadowolona. Plus 32 pucharki, czyli odcinek na plusik. I zobaczmy sobie, jak się zmienia właśnie moja liga Master 1. Tak jest, otworzymy sobie, zostało 18 dni do końca sezonu. Ten sezon jest mega, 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 mega długi, więc myślę, że 6300 na luzie, 6300 na luzie. Także pamiętajcie, żeby mi napisać, ile macie pucharków. A ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, bye.